A więc dzień dobry. Witam was po średniej przerwie. Z tej strony need for speed kropka pl i w dzisiejszym dodatkowym odcinku z Gimper Simulator jeden chcę sprawdzić, czy da się przejść i da się w ogóle odnieść sukces w tej grze, jak się po pierwszym dniu zrobi napad na Biedronkę i czy da się w ogóle wyżyć wtedy. No bo wiadomo, że Biedra to jest no, nasze <laughs> główne miejsce do zdobywania pożywienia, czyż nie? Więc, o kuźwa, jaki banger. Więc no, pora spróbować. Eee, więc co, mamy zero dolców, no to najpierw idziemy do roboty. Mamy sto dolców. I żeby nie było, chodzi mi o to, że po pierwszym dniu na, robimy napad na Biedrę. Czyli, że jeszcze tam mogłem sobie jakieś zapasy zrobić. Dobra. Wymordowani, zajebiście. Eee, dobra, idę spać. Kanapka. Idę spać. Żeby mieć... Żeby mieć w razie w stówę. No i co? Elo. I zaczynamy swoje wyzwanie. Mamy dwa tysiące. To chyba najlepszym wyborem jest kupno mikrofonu. I póki co tyle, bo ten tysiąc nam się przyda w razie W na rachunki. Eee, dobra, no to co? No to jak mam mikrofon, to pora wrócić do poniekąd starej taktyki. Czyli nawalamy wszystko. Będę tak naprawdę kanałem rapowym od początku. Nie będzie Gimpera, będzie sam Gimpson. Dobra, już się zawaliłem w akcji. Już lekko umieram, ale mówi się trudno. Raz. Dobra. Eee, no cóż. Z jedzeniem będzie średnio. Co najmniej na pewno przez pierwsze dni. Ale co? Śmiesznie będzie, nie będę kłamał. Jeszcze nie, już nie. A teraz dwie kanapki, zajebiście, który jest... Jest czwarty dzień, okej, no to kurczak mały. Dobra. Siedem subów. No, nieźle, nieźle, nie będę kłamał, nie będę kłamał. Eee, dobra, jest pierwszy tydzień, czwarty dzień. No i co, idziemy na kurczaka. Fast foody. Dobra, pierwszy poziom, tyle mi powinno na spokojnie starczyć, w sensie... Nie powinienem jeszcze zdechnąć z otyłości. Idę spać, siema, nagrywam.
szesnaście. No ale co się dziwić, to jest ledwo co powst-, to jest nowiuśki kanał. dwadzieścia. Okej, mam zero jedzenia, ale i jest dzień piąty, czyli nadal muszę iść wpieprzyć chociaż troszeczkę kurczaka. Nawet nie troszeczkę, tylko dużo. I zesrałem, jeśli chodzi o sen. Mówi się bardzo trudno. Chociaż nie, nie. Dobra, jeszcze jestem w stanie, siema. I teraz nasze opus magnum. Bazar. To jest jedyne miejsce, nie licząc oczywiście jeziora i swojego tego, no i K F C i ogródka, w którym możemy zdobyć jedzenie, jak nie ma Biedronki. I to jest bardzo O P miejsce, bo nie dość, że to jest taniej niż Biedrze, jeśli chodzi o owoce, no to nadal można je kupić. Minusem jest to, że jest to dostępne tylko w weekend. Dlatego zrobię zapasy, <laughs> żeby na pewno móc wyżyć. Tak do stówy. Tak, bo, bo teraz będę miał pierwsze te odpuszczone trochę rachunki i zobaczymy w sumie, czy będzie mnie stać na... Łe. Przepraszam. Wyszedł mi kursor. I zobaczymy, czy będzie mnie stać na rachunki <laughs> po prostu. Ale sam już nie pamię-, sam już nie jestem pewien, czy przypadkiem się nie powtórzyłem. Mówi się trudno. A jak będę wyżyć, ja będę w stanie wyżyć już po pierwszym dwóch tygodniach, po pierwszych dwóch tygodniach z pensji rapera, no, no to to będzie całkiem fajne i nie będę kłamał, ciekawe doświadczenie, że nie trzeba tak naprawdę używać Biedronki, żeby wyżyć. Ani pracy. Praca mi tylko była potrzebna na pierwsze dwa dni. Nawet <laughs> drugi niepełny. Teraz, nie no, przecież ja jestem raperem, no to mogę sobie nagrywać kiedy chcę, więc mogę się nawpieprzać do końca. Ale zesrałem. Walić. Oho, no właśnie. Teraz klikamy. Ok, sto sześćdziesiąt dwa. A jeszcze sobie poklikam. sto pięćdziesiąt dwa, no. E, idę spać, siema. Ja teoretycznie mogę iść w hazard w postaci zdrapek. I chyba to zrobię, póki co, bo... Kuźwa. Bo jest szansa, że coś wygram. No i właśnie, elo, tyle mi starczy. Bo to <laughs> faktycznie zrobiłem, żeby przeżyć. E, mam pięćset sześćdziesiąt pięć dolców. Wydawać ich nie będę. Prawdopodobnie przez większość tego tygodnia. Chyba że na... E, pff, misklik. Chyba że na kurczaka małego, czy inne tego typu. No, idzie jakoś ten kanał. No w sumie do połowy, bo to nie ma sensu więcej.
Będzie ciekawie jeszcze. Eee, raz, dwa. No, znowu do połowy, zajebiście. trzysta dwadzieścia dwa wyświetlenia. Jeszcze nic nie zarabiam. Ale to tylko jeszcze. trzysta dziewięćdziesiąt sześć. No proszę. Sen, zawaliłem się w akcji, trudno się mówi. Ale wyżyję. A jeszcze jedno, żeby mieć na pewno. Ile? E, to mógłbym sobie na spokojnie. Okej, dziewięćset siedemnaście to będzie chyba pierwsza bańka. Czy bańka, kafel. Nawet nie zauważyłem. Dosłownie nie zwróciłem uwagi. Dobra, przebito. O kuźwa, będę się musiał teraz pilnować z tym. Ze zdrowiem, bo trochę z, ze snem przesadzam. Ale mówi się trudno. O! Zrobiłem swoje pierwsze pięć dolców. No już trochę więcej. Eee, dobra, idę szpital. A leczę głupi ryj. Ja jednak wolę mieć to zaplecze. Okej, tysiąc osiemset. E, wszystko mi siedzi. Więc raz, dwa. Sen. No i będzie zaraz szósty dzień, co będzie jednoznaczne z tym, że jest sobota, czyli znowu mogę iść kupować rzeczy na bazarze. dwa tysiące siedemset czterdzieści sześć, ok. Siema bazar. A se już nakupuję znowu do jakichś pięćdziesięciu, bo... A potem się zobaczy. W najgorszym wypadku umrę albo będę żył na fast foodach. Dobra. Pff. No to chyba idziemy znowu kupować. Znowu mi wyszło z, z tego. Przepraszam was bardzo. I znowu mi wyszło, co jest niepokojące. No okej. No to jak się <laughs> znalazło pięćset, to chyba się trzeba wydać te pięćset, nie? Chwila, czy tu był już Dogecoin? Eee, nie, tu jeszcze nie było Dogecoina. Tak, ledwo co przechodziłem tą grę i już nie pamiętam, co się w danej części znajdowało.
Okej, trzy dwieście, no trzy trzysta. Okej, trzy dziewięćset. Nie, sen mi już nie starczy. Ale teraz mi jedzenie starczy. W sumie mogę sprawdzić, czy ja bym tak mógł ojca uratować. Ale to byłby wtedy długi odcinek. Chociaż dopiero dziesięć minut. Nawet niepełna. Okej, cztery pięćset. E, sen nie starczy, idę spać, siema. W sumie mam te sześćset osiemdziesiąt osiem, żeby się nie przejmować. sześć tysięcy osiemset czterdzieści dwa. sześć tysięcy pięćset siedemdziesiąt. Sen nie starczy, idę spać. Potem mogę kupić jeszcze kamerę na Gimplogi. Jak będę wystarczająco dużym kanałem. Dobra, już pierwsze dziesięć kafli. Żeby nie zdechnąć podczas snu. Tyle mi starczy. Sen. Okej. Łe. Kuźwa, co? Spokój. czternaście tysięcy. trzynaście. Sen nie starczy, idę spać. Na spokojnie mi starczy wszystko. Okej, dwadzieścia tysięcy. Ja, ja już z tego zaczynam powoli nawet sensowne pieniądze robić. A technicznie rzecz biorąc, jestem cepem bez edukacji. Bo mam chyba nawet pierwszy poziom inteligencji. Nawet nie chyba, tylko kuźwa, misklik. Nie chciałem w to klikać, trudno się mówi. E, bo... No właśnie. No co? Ale jestem raperem. Mam wokal już na czwartym poziomie. Co oznacza, że za niedługo już będę prawdopodobnie osiągał spore liczby. Dobra, trzy, cztery, trzy, dziewięć, cztery. Sen, wstaję. A do fulla se już wpieprzę. Bo jest czwarty dzień. czterdzieści dwa tysiące. pięćdziesiąt tysięcy. Łe, wróć. Wyjdź w sensie. W sumie już zarabiam na tyle, że sobie nawet pozwolę. No. No. No i zajebiście jest. Po co ja się na tyle wpieprzałem? Trudno, se nagram Wolfensteina.
Yy, gramy w Wolfenstein trzy D.
Dobra, siedem tysięcy, ale zawsze coś. Idę spać. Kiedy rano wstaję, to wpieprzam za dużo jabłek. Misklik. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Wyjdź. dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, czyżby już dzisiaj stuwa pękła? Na pewno. Sen. O, tysiąc! Wow. No już mniej niż tysiąc. No i sto dwadzieścia. sto dwanaście tysięcy. I sen, snu mi jeszcze starczy. sto trzydzieści osiem tysięcy. No nie starczyłoby aż tak. O, już jedzenia też nie starczyło. A który jest dzień? Który jest dzień? Siódmy. O kuźwa, ale bym się zawalił w akcji. No to trzeba wszystko kupić. Ale już udowodniłem to. No fakt faktem, te pięćset dolców to mi sporo pomogło. Ale nadal, że jest w, że w tej grze człowiek jest w stanie wyżyć bez i pracy, i biedry. Wystarczy <laughs> tylko napaść na biedrę. Morał jest taki, napadajcie na swoje lokalne super i hipermarkety. Ta biedra posiadała dwa tysiące dolców, to wasza może posiadać więcej. Aż se pójdę głup-, leczyć głupi ryj, nie? Ignacy. Dobra, no i nagrywamy. sto sześćdziesiąt sześć. dwieście cztery. Snu się zawaliłem w akcji. dwieście pięćdziesiąt cztery. Nie chcę do lodówki, chcę spać. Płacimy od tak. Cyk pyk. Nie będę kłamał, to jak tak się da zarabiać szybko, to ta gra jest cholernie prosta. Jakbym wiedział dosłownie o tym <laughs> triku podczas pierwszego, gdzie uciekłem w Bieszczady, znaczy pojechałem w Bieszczady, no to ja bym to użył. Znaczy <laughs> kupiłem mikrofon, ale nie wiedziałem, że da się go używać, nie? To był mój najmą-, to był najmądrzejszy ruch z mojej strony. Kupić mikrofon i zapomnieć, jak się go używa. Dobra, sen, śpię, elo, wstaję. A se zjem maliny. Przez... Myślałem, że to poziomki. Ale tak się przyglądam i to chyba maliny jednak. Eee, muszę wyjść się uleczyć. Póki co starego nie leczę, bo by mnie na nic nie było stać.
Czy uda mi się w bańkę? sześćset czternaście. Starbucks. Elo. dziewięćset czterdzieści trzy tysiące. Uda mi się bańkę. Jest dwudziesta trzecia, czyli Starbucks chyba już nie żyje. Dokładnie tak. Ale ja będę żył, jak nagram. No i pierwsza bańka. Pff. E, dobra. Ale żeby teraz na pewno nie zdechnąć. Pyk. E, który jest trzeci. Za niedługo w sumie. Inwestycja. Inwestycja w darmowe jedzenie. Jest dwudziesta, to jeszcze Starbucks chyba żyje. Dokładnie tak. Milion trzysta. Dobra, pierwsza już Starbucks na pewno nie żyje. Idę spać. I za niedługo ja tu będę miał perpetuum mobile już na tym. Dobra, sto sześćdziesiąt sześć. sto sześćdziesiąt. Miliony po prostu. Chwila. Pa, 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 pa. No i zajebiście. Ile Overwatch cztery już nagrałem? Pff, czterdzieści trzy. Ludzie. To ja sobie aż tu wyjdę. No i w ten sposób mam nielimitowane pieniądze, nie? Znaczy pieniądze. No pieniądze też, bo potem mogę to sprzedawać. O. Siema. No i jeszcze C S, żeby mieć hazard. Dobra, widziałem jedną kosę, tyle mi starczy. Dobra, chyba wtedy się na jakimś siedemdziesiątym którymś to dopiero zbugowało. Ale potem wystarczyło porobić parę tych. Parę zwykłych odcinków i znowu się odbugowywało. W sumie, który jestem, będąc tak naprawdę tylko kanałem rap... trzeci.
Trzeci w osiemnaście minut. Essa? Przepraszam, nie, nie chciałem tego użyć. E, dziesiąta, cyk, cyk, cyk. Pyk. Elo. Dobra. E, jeszcze jestem w stanie. Już nie jestem w stanie, już idę spać. Prawie się zdamiłem. Więc, a teraz przyszedł dzień najlepiej na... A kupię sobie jeszcze bananowiec, kupię sobie jeszcze krzew malin, popielęgnuję, mam już, mam już jedzenie na następne dni. Wypiję sobie dwa razy kawę. O, rachunki się ma. No i pff, żyć nie umierać. Trzeci największy, czy już drugi? Hazard. Była jakaś kosa, była następna kosa. No i następna kosa mnie tyle satysfakcjonuje. dwudziesta druga, Starbucks już zamknięty, co nie? Nie. Chyba na styk zdążyłem nawet. Czy będę w stanie zarobić bańkę? No się zobaczy. W sumie spróbuję z- być najlep- największym youtuberem w Polsce. Tak naprawdę nie licząc tego Wolfensteina, nie nagrywając żadnego innego filmiku niż rap. To według mnie będzie, jest całkiem ciekawy pomysł. Żartuję, to nie jest ciekawy pomysł, ale nie widziałem, żeby ktoś inny to zrobił. W nawiasie oglądałem tylko Gimpera, jak to grał. Okej, siedemdziesiąty szósty. No już zaraz mi się to zacznie psuć. No ale na szczęście mam perpetuum mobile w postaci picia kawy. I mam sto sześćdziesiąt tysięcy, to mogę sobie pokupować. Tyle tego... No i ja bym się już prawie zabił. Misklikiem. Na szczęście mam pieniądze na leczenie głupiego ryja. No.
Dobra, czy jestem już najlepszy? Nie. Na szczęście mam do Overwatcha do nagrania. A, no i Overwatcha jeszcze nagrywałem, fakt. Ale no to co, no raperzy też streamują i tak dalej. <laughs> Na przykład Drake. Okej. I czy jestem już pierwszy? Nie. To ile ja potrzebuję, żeby być pierwszy? A, no oczywiście będę musiał zrezygnować z tego, jeśli mi się to znowu zbuguje i będzie siema. <laughs> Zero wyświetleń, fuck off. Ale jeszcze, jeszcze ciągnie, jeszcze ciągnie. Jeszcze nie mam sub, y, subukcji. Jeszcze nie mam przycisku, to oznacza, że nie jestem jeszcze pierwszy. To muszę srać tymi rapami. Po tym mogę. Ile zarobię z jednego gówna? A. No i dobiliśmy do bugowania chyba, nie? Okej, z racji tego, że pieniądze się na wpół skończyły, no to se popielęgnuję ogród, ogrodnictwo, cyk pyk. A se nagram gimploga.
Bo jak w bloku można ładnie to nazwać gimblok.
No i z jednym gimplogiem jestem drugi. No cóż, mówi się trudno, nie udało się tego, żeby samym rapem dojść na szczyt. Przez błęd, przez błąd, jaki tutaj występuje. Na szczęście już się odbugowało. Eee, wyszedł mi kursor z gry znowu, więc przepraszam was bardzo. A, gówno. Zero viewsów. I teraz pytanie, czy to znowu był błąd, czy faktycznie za jedno gówno zarabiam zero? To będę musiał teraz sprawdzić normalnie. No nie no. No to chyba faktycznie za jedno gówno zarabiam zero. Eee, idę spać, wstaję. Wpieprzam jabłka. I nagrywam rapsy. Kuźwa daily rapera, nie? Nie, ale jakby tak, nie wiem. Taco Hemingway robił <laughs> daily. Nie będę kłamał, oglądałbym. Czy ja już mam... Ja już skończyłem grę.
Nie leżę na N F Z. A do dupy nie skończyłem. To sobie chociaż trochę dam. Eee, ale... E, przywidziało mi się jedno zero więcej. Mówi się trudno. Nie zmienia to faktu. Jeśli mi się uda w ciągu tego jednego odcinka przejść grę, to ja będę tak zawiedziony ze swojej serii. <laughs> A, tak sto Gimpsonów? Kuźwa. Tyle pieprzo-, tyle pieprzenia się z grindowaniem tego pieprzonego intelektu. Tylko po to, żeby zostać pokonanym przez rapera, który ukradł, <laughs> który okradł Biedronkę. Eee, Gimplok.
Bo jak jest blok, to można ładnie to nazwać Gimplo.
Okej, rap się znowu zbugował. Eee, a spierda. Ja na was zarabiam pieniądze, a nie. Tak blisko. Chwila. Elo. Elo. Aż was wyrzucę wszystkich tak naprawdę z tej grupy. Tylko i wyłącznie po to, żeby mieć pieniądze. Naprawdę nie rozumiem, co tutaj... Co tu się dzieje. Ale no dobra. Ale nie będę banował. A se zbanuję jednego. A tam resztę, która nie będzie chciała uciec przez reflinki, po prostu zrobię im holokaust. No uciekajcie szybciej z tą lodziarnią. Albo... Pff, zarobiłem na was śmiecie i was wyrzucam, lol. Co jeszcze jeden rap nagram. Albo tak, żeby było ładnie, tak do stówy chociaż. Że setny odcinek Gimpsona. Ile mam tych pieniędzy? Ja się trudziłem. Ja się martwiłem. Tak, sztucznie przedłużam. A ja się martwiłem. Ja kuźwa próbowałem, nie? A tu wystarczy tylko umieć w rap.
I zaledwie po pół godzinie. Tak. Można przejść Gimper Simulator bez Biedronki i bez pracy. Chciałem to udowodnić, nie udowadniając. Znaczy udowodniłem, ale trudno. Nie wiem, czy są speedruny tej gry. Pewnie są. I pewnie są używane. I pewnie to byłby, jakby to było faktycznie klasyfikowane jako speedrun, to byłby to jeden z gorszych. Ale jestem osobiście dumny, że kuźwa z ilu tam ja miałem? Z jakichś trzech godzin gry udało mi się zbić do pół godziny. Więc co? Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Przepraszam za przerwę, ale osobiście nie miałem pomysłu, co mogę nagrać. Yy, I co? Do usłyszenia. I do widzenia. A, i wróć. Jeszcze bym by przecież zapomniał życzyć wam wszystkiego dobrego, tam jakiegoś obiadu czy innego tego typu. No. Dobra, to teraz. E, wszystkiego dobrego i do widzenia. Państwu.